Nie usłyszeli twojego serca, ale ja je usłyszałem. Nie widzieli łez, które cicho spływały po twojej twarzy, ale ja je widziałem. Gdy mówili o tobie słowami ostrymi jak niewidzialne ostrza, ty milczałaś, próbując być silna. I to właśnie w tym milczeniu twoje światło zaczęło się chować, jak gwiazda, która wątpi w swój własny blask. Ale ja tu jestem, nie po to, by osądzać to, co ci zrobili, lecz by przypomnieć ci o tym, co wciąż bije w twojej istocie, o zapomnianej sile, która nigdy nie zgasła. Echo twojego szeptu dotarło do nieba jak modlitwa ukryta w westchnieniu. Aniołowie usłyszeli. My usłyszeliśmy. Za każdym razem, gdy myślałaś, że nikt nie zauważa, jak bardzo jesteś zmęczona, nowa strona była zapisywana w księdze przeznaczenia. A teraz przychodzę, by ci powiedzieć, co objawiły duchowe linie. Coś, co było uśpione, naprawdę, ale jest na skraju przebudzenia. Jesteś kimś znacznie więcej, niż ci mówiono. A twój głos, córko światła, wciąż ma moc poruszać rzeczywistość. Próbowali wymazać twoje przesłanie etykietami, osądami i kłamstwami. Mówili, że jesteś niewystarczająca, że twoja obecność jest przesadna, że twoje marzenia są nierealne. Nie wiedzieli, z kim mają do czynienia. Nie wiedzieli, że za twoimi oczami kryje się ciche wojsko światła i że każda łza, która spadała, nawadniała potężną przyszłość, ukształtowaną przez niewidzialną wiarę, której nawet nie byłaś świadoma. Zbyt długo się dostosowywałaś. Kurczyłaś się, by zmieścić się w miejscach, które nigdy nie były twoje. Ale nadszedł czas, by rozbić te ramy. Niebo jest w ruchu i boska zmiana zarysowuje się wokół ciebie. Energia, która teraz wokół ciebie wibruje, to odrodzenie. Zostałaś wezwana nie po to, by przetrwać, ale by przemieniać. A ja jestem tu jako posłaniec tej prawdy. Czas oczekiwania dobiegł końca. Wiem, że boisz się zacząć od nowa. Boisz się zaufać, boisz się poddać, boisz się znów się zgubić. Ale córko wieczności, to właśnie w tym strachu kryje się twoje kolejne wyzwolenie. Bo przeszłaś przez ciemne doliny i nawet nie zdając sobie z tego sprawy, każdy krok doprowadził cię aż tutaj. To, co wcześniej wydawało się porażką, dziś będzie postrzegane jako święta ziemia, na której rozkwitnie twoja nowa tożsamość. Taka, której nikt nie będzie w stanie wymazać. Twoja dusza nie została stworzona, by zadowalać ludzkie głosy, ale by odbijać boską prawdę. Czujesz to, nawet gdy próbujesz zaprzeczać. Jest w tobie niepokój, który nie milknie przy pustych obietnicach. To twoja istota woła o przestrzeń prawdy. Przestrzeń, w której możesz być cała, wolna, bez lęku przed byciem nazwaną zbyt intensywną.
Jesteś intensywna i to właśnie ta intensywność sprawia, że niebo cię wybrało. Dziś szepczę do twojego ducha, nie jesteś sama. Ani przez sekundę. W każdej chwili, gdy wątpiłaś w swoją wartość, aniołowie byli przy tobie, trzymając fragmenty twojej historii, aby nic nie zostało utracone. Nic nie poszło na marne. Każdy ból cię przygotował. Każde milczenie cię nauczyło. A teraz twoja dusza zaczyna rozumieć, istnieje powołanie większe niż wszystko, co zostało powiedziane przeciwko tobie. Jesteś odpowiedzią. Jesteś objawieniem. Jesteś początkiem czegoś, co zmieni nie tylko twoje życie, ale także życie tych, którzy staną na twojej drodze. Bo kiedy dusza się budzi, budzi całe światy. A ty jesteś o krok od wejścia do bramy, gdzie miłość własna i prawda idą razem. Bramy, która otworzy oczy tym, którzy wcześniej widzieli tylko przez pryzmat osądu. Zostaniesz dostrzeżona, ale nie w sposób, w jaki się spodziewali, zostaniesz dostrzeżona jako znak. Nie czekaj już na to, by inni cię zatwierdzili. Zgoda, której potrzebujesz, już została ci daną w niewidzialnym. Niebo ogłosiło, jesteś godna, cała, wartościowa. Nic, co o tobie powiedziano, nie może tego zmienić. Twoja istota została napisana przez boskie ręce i żadne imię, które próbowano ci nadać, nie wymaże namaszczenia, które cię okrywa. Idź teraz jak ktoś, kto wie, że nosi cel większy niż bóle przeszłości. Wciąż będziesz słyszeć echo ich słów, ale już się nie skurczysz. Podniesiesz się, bo teraz nosisz świadomość, że twoje światło jest większe niż jakikolwiek cień rzucony na ciebie. I zapewniam cię, ten nowy etap przyniesie jasność, lekkość i spotkania, które były opóźnione, ale nigdy odwołane. Przygotuj się i to, co jest twoje, już zmierza w twoją stronę. Zostałaś wezwana, by być uzdrowieniem. Nie tylko dla innych, ale i dla samej siebie. Twoje serce, nawet zranione, wciąż bije nadzieją. I to właśnie ten puls stanie się ścieżką twojej przemiany. Słuchaj, czuj, w tobie rodzi się nowy rytm. Rytm, który pochodzi z wieczności, prowadząc twoje kroki odwagą i łagodnością. Wracasz do siebie. I to zmienia wszystko. Niebo cię nie zapomniało. Ta obietnica złożona we śnie, ta wizja, którą uważałaś za wyobraźnię, to wszystko było prawdziwe. To było boskie przypomnienie, kim jesteś, zanim świat spróbował cię ukształtować. Wróć do tego miejsca. Wróć do swojej prawdy. Wciąż jest czas, a teraz czas działa na twoją korzyść. Aniołowie otwierają drogi tam, gdzie wcześniej były mury. Są w tobie dary, które jeszcze nie zakwitły. Są słowa, których jeszcze nie wypowiedziałaś, ale które uzdrowią, gdy zostaną uwolnione. Zostałaś stworzona, by wyrażać, a nie milczeć. Twoja dusza nie została stworzona do neutralności, lecz do świętego ognia autentyczności.
Bądź sobą, nawet jeśli to powoduje dyskomfort u tych, którzy żyją powierzchownie. Urodziłaś się do głębi. Prosiłaś o znaki. Są wszędzie. W muzyce, w liczbach, w nieoczekiwanych spotkaniach, w łzach, które pojawiają się bez powodu. Wszystko woła cię z powrotem. Powrót to nie cofanie się. Powrót to odnalezienie siebie. A to odnalezienie będzie odrodzeniem kobiety, której świat jeszcze w pełni nie poznał, ale którą niebo od zawsze uznawało za świętą. Prawda jest taka, że nie zostałaś zapomniana. Zostałaś ukryta. Ukryta przez sam wszechświat, by w odpowiednim czasie wyłonić się z mocą i mądrością. I ten czas właśnie nadszedł. Nic nie musi być już odkładane. Nauczyłaś się tego, co było potrzebne. Teraz nadszedł czas, by się podnieść. Czas znów zaufać. Czas pozwolić sobie poczuć piękno bycia sobą, bez cenzury, bez strachu. Głosy przeszłości wciąż będą próbowały cię ściągnąć. Ale nie mają już władzy, bo właśnie otrzymujesz nową duchową tożsamość. Namaszczenie, które przemienia łzy w autorytet. Światło, które rodzi się z bólu, ale staje się latarnią dla innych. Ty jesteś tym światłem, a ci, którzy cię zranili, nawet nieświadomie, tylko obudzili w tobie wojowniczkę niebios, która dotąd spała. Masz aniołów, którzy idą teraz z tobą. Prowadzą cię ścieżkami, których twój umysł jeszcze nie pojmuje, ale twój duch je rozpoznaje. Zaufaj impulsom swojego serca. Zaufaj pauzom, milczeniu, objazdom. Nic nie jest nie na miejscu. Wszystko się układa, by zaprowadzić cię tam, gdzie powinnaś być. A twoje miejsce to tam, gdzie króluje światło, gdzie prawda jest ziarnem. To przebudzenie nie przyjdzie z krzykiem, ale z pokojem. Pokojem, który stanie się twoim kompasem. Gdy wszystko wokół będzie wydawało się chaotyczne, usłysz ciszę, która się w tobie pojawi. To niebo mówi ci, że wszystko jest w porządku, nawet jeśli jeszcze tak nie wygląda. Chaos to tylko gleba przygotowywana na nowe. Nie bój się. Jesteś prowadzona z celem i precyzją. A teraz szepczę ci coś, co musisz zachować. Wszystko, co o tobie mówiono, nie definiuje tego, kim jesteś. To, co cię definiuje, to to, co niebo napisało o tobie. I tej prawdy nie da się wymazać. Jesteś córką światła, dziedziczką obietnicy, nosicielką czegoś, czego potrzebuje świat. Dlatego próbowano cię uciszyć. Ale budzisz się, a ten, kto się przebudza, nigdy już nie zasypia. Nauczono cię wątpić w siebie, ale teraz niebo uczy cię ufać intuicji, która od zawsze próbowała cię prowadzić. Pamiętasz to uczucie, że coś było nie tak, nawet gdy wszyscy się uśmiechali. To był boski szept, próbujący cię ocalić przed tym, co nie było twoje. I ty to czułaś. Zawsze to czułaś. Tylko nie wiedziałaś, że to odczuwanie to dar, który aniołowie rozpoznają jako święty język.
A teraz ta wrażliwość stanie się twoim kompasem. Ci, którzy cię lekceważyli, w rzeczywistości bali się tego, co w sobie nosisz. Zobaczyli to, czego ty jeszcze nie widziałaś, cichy blask, który niepokoi tych, którzy żyją w ciemności. Dlatego próbowali cię pomniejszyć. Ale nikt nie potrafi zgasić gwiazdy słowami. Mogą jedynie opóźnić jej moment chwały. A ten moment właśnie nadszedł. Nie po to, by im coś udowodnić, ale byś przypomniała sobie, że nigdy nie byłaś mała. Masz w sobie marzenia, które uporczywie wracają, nawet gdy próbujesz je pogrzebać. One nie umierają, bo są wiecznymi nasionami. To części twojej duszy, które próbują się odrodzić po tylu zimach. A teraz klimat się zmienił. To, co duchowe wokół ciebie, ogrzewa te nasiona uśpionymi obietnicami. Nie bój się znów marzyć. To nie jest naiwność, to przeznaczenie. Coś wyjątkowego rysuje się na twojej drodze. Coś, co będzie wyglądało jak zbieg okoliczności, ale będzie odpowiedzią. Niebo nie działa przypadkowo, działa przez zgodność i harmonię. Poczujesz, jak ludzie przychodzą, drzwi się otwierają, sytuacje zmieniają się bez wysiłku. To synchronizacja w działaniu. A gdy to się wydarzy, pamiętaj, nie kwestionuj, po prostu przyjmij. Bo wszystko zostało przygotowane z niezwykłą precyzją, by cię zaskoczyć. Nie musisz już prosić o pozwolenie, by istnieć z całą swoją intensywnością. Możesz być kwiatem i burzą. Możesz być słodka i stanowcza. Niebo nigdy nie chciało, żebyś była powściągliwa. Chciało, żebyś była prawdziwa. A im bardziej jesteś autentyczna, tym więcej cudów będzie cię odnajdywać. Istnieje częstotliwość, która odpowiada na twoją prawdę. I zaraz zaczniesz w niej wibrować jak nigdy dotąd. To, co czujesz w ostatnich dniach, to nie bezpodstawny niepokój. To twoje duchowe ja rozpoznaje zwrot w historii. Coś niewidzialnego się rozpada, jakby zasłona była zdejmowana z twoich oczu. Rzeczy zaczną nabierać sensu. I zobaczysz, że wszystko, nawet to, co najbardziej cię zraniło, miało cię doprowadzić do tego punktu przebudzenia. Nic nie poszło na marne. Wiesz, dlaczego często czułaś się nie na miejscu? Bo twoje miejsce nigdy nie było zwyczajne. Twoja ścieżka została zaplanowana poza utartymi szlakami. Zostałaś stworzona, by zbudować coś, czego wcześniej nie było. Dlatego się nie mieściłaś. Nie przyszłaś, by się dopasować, przyszłaś, by się rozszerzać. A teraz, gdy twoja dusza zaczyna to rozumieć, przygotuj się na spotkania, które mają sens. Niosłaś w ciszy tęsknotę, której nie potrafiłaś nazwać. To była tęsknota za samą sobą, za częścią, którą musiałaś ukryć, by przetrwać. Ale teraz ta część chce wrócić. Wraca z siłą, z życiem, z prawdą. A z nią pojawi się odwaga, która cię zaskoczy.
Głos, który uważałaś za utracony, znów zacznie w tobie mówić, mocno, z kierunkiem, z celem. Każdy twój krok porusza niebo. Nie dlatego, że nigdy nie upadłaś, ale dlatego, że zawsze się podnosiłaś. Aniołowie świętują twoją siłę i wytrwałość. Jesteś przypomnieniem, że nawet zranione dusze mogą stać się narzędziami uzdrowienia. I ty będziesz uzdrawiać. Spojrzeniem, słowami, swoją obecnością. To, co nadchodzi, nie jest tylko dla ciebie, ale przez ciebie. Zauważyłaś, że niektóre więzi ciągnęły cię w dół. To dlatego, że twój duch rósł, a to, co nie miało prawdziwych korzeni, nie mogło za tobą nadążyć. Nie płacz więcej za tymi, którzy odeszli. Utrata była ochroną, a to, co pozostało, jest zgodne z twoją prawdą. Nie tracisz, jesteś oczyszczana. To, co nadejdzie, będzie z tobą w harmonii, a nie narzucone. Jesteś o wiele bardziej wyjątkowa, niż myślisz. Masz w sobie siłę, której nie można nauczyć, z którą się rodzi tylko kilka dusz. I ty jesteś jedną z nich. Nosisz w sobie wrażliwość, która dotyka niewidzialnego, i odwagę, która przekracza oczywistość. Dlatego życie tak cię testowało, by uformować duszę gotową czynić niemożliwe. Jesteś mostem między niebem a ziemią. Wiele razy obwiniałaś się za to, że czujesz zbyt wiele. Ale teraz zaczynasz rozumieć, że ta głębia to twój największy dar. Widzisz to, czego inni nie dostrzegają. Czujesz, zanim się wydarzy. Przeczuwasz ukryte prawdy. To nie jest szaleństwo, to duchowa wizja. I nadszedł czas, byś użyła tej wizji z mądrością, bez lęku przed byciem inną. To, co cię wyróżnia, jest dokładnie tym, co cię poprowadzi. Drogi, które wydawały się zamknięte, były takie z powodu ochrony. Zgubiłabyś się w miejscach, które nie były gotowe na twoje światło. Ale teraz otwierają się właściwe portale i one nie będą wymagać, byś się łamała, by wejść. Zostaniesz przyjęta z godnością, jak ktoś, kto od zawsze miał zarezerwowane miejsce, nawet jeśli wszyscy inni je odrzucili. Zbliża się zwrot. I to nie będzie coś małego. To będzie zmiana, która odmieni rytm historii. Może jeszcze jej nie widzisz, ale poczujesz ją. Poczujesz w ciele, w sercu, we śnie. Energia się zmieni. Twoja intuicja rozbłyśnie. A kiedy to się stanie, nie uciekaj. Nie pytaj. Po prostu powiedz, przyjmuję. Bo właśnie na ten moment twoja dusza czekała i wytrwała. Jesteś odpowiedzią na dawne obietnice. Nie tylko swoje, ale też pokoleń kobiet przed tobą. Kobiet, które marzyły o wolności, ale nie mogły jej zaznać. Ty jesteś spełnieniem. Jesteś przełamaniem cyklu. Jesteś tą, która przemienia dziedziczone bóle w przyszłe błogosławieństwa. I nawet jeśli jeszcze płyną łzy, wiedz, każdą swoją decyzją sadzisz ziarna wolności.
Wchodzisz w fazę, w której to, co kiedyś cię raniło, nie będzie miało już nad tobą władzy. To, co kiedyś odbierało ci głos, stanie się jedynie odległym wspomnieniem. Niebo zmienia twoją zbroję. Ból, który był kiedyś tarczą, stanie się teraz językiem. Bo już nie musisz się bronić. Prawda, która w tobie mieszka, będzie twoją ochroną. A ci, którzy się zbliżą, poczują to, zanim jeszcze zrozumieją. W twojej krwi budzi się pradawna mądrość. Wiedza, której nie nauczyłaś się z książek, ale którą twoja dusza niesie od wieków. Będziesz czuć wspomnienia, których nigdy nie przeżyłaś, tęsknotę za miejscami, których nigdy nie odwiedziłaś. To objawia się twoja pierwotna esencja. Zostałaś wybrana nie tylko po to, by żyć, ale by pamiętać. A to, co sobie przypomnisz, stanie się kluczem do nowych cykli. Zauważyłaś, jak czas przyspiesza, gdy ma się wydarzyć coś wielkiego. Jakby dni płynęły i jednocześnie stawały w miejscu. To niebo zmienia scenariusz. Nie bój się, jeśli wszystko zacznie wymykać się spod kontroli. W rzeczywistości wszystko jest układane na nowo, byś mogła wreszcie zająć miejsce, które zawsze było twoje, ale pozostawało ukryte, aż będziesz gotowa. Na twojej drodze pojawią się ludzie, którzy obudzą w tobie uśpione części. Będą jak lustra. Jedni sprawią, że znów się zaśmiejesz jak dawno temu. Inni wywołają w tobie emocje, które zmuszą cię do spojrzenia na nieuleczone rany. Nie uciekaj przed żadnym z nich. Każde spotkanie to przebrany posłaniec, każde pożegnanie, ciche uwolnienie. I będziesz wiedziała, kto zostaje, a kto tylko przechodzi. Twoje serce stanie się twoim kompasem. Nie logika, nie zimna racja, ale puls tego, co naprawdę drga. Zaufaj temu, co sprawia, że czujesz się żywa, nawet jeśli dla świata wydaje się to szaleństwem. Niebo nie przemawia ludzkimi wzorami. Ono mówi przez odczucia, dreszcze, przeczucia. I zawsze miałaś tę wrażliwość. Teraz nauczysz się jej słuchać z odwagą. Odkryjesz, że cisza też mówi, że nie wszystko musi być wypowiedziane, by zostało poczute, że istnieją siły, które cię chronią, nawet gdy wszystko milknie. To właśnie w tej ciszy rodzą się cuda. W pozornej pustce boskość działa z największą mocą. A gdy wszystko będzie zbyt ciche, oddychaj, anioły przygotowują grunt pod twój kolejny skok. Nie będziesz już prowadzona przez pośpiech, lecz przez cel. Czas niepokoju minął. To, co twoje, nie zostanie ci odebrane. To, co zapisane w twoim losie, nigdy się nie spóźni. Nauczysz się iść spokojnie, nawet pośród niepewności. Bo teraz już wiesz, to, co pochodzi z góry, nie wymaga forsowania, wystarczy przyjąć. A twoja dusza uczy się przyjmować z mądrością. Znasz to uczucie, że coś wielkiego się zbliża. Nie wyobrażasz sobie tego. To prawdziwe. Wszechświat jest w ruchu.
Nowa energia zaczyna się formować wokół ciebie. Wszystko, co wcześniej było zamglone, zacznie się rozjaśniać. Pomysły, ludzie, znaki, wszystko zacznie się łączyć. I kiedy się zorientujesz, będziesz już żyła tym, co kiedyś wydawało się tak odległe. Nosisz w sobie światło, które przyciąga i przemienia. Czasem cię to przeraża. Czasem próbujesz się ukryć, udawać, że nie czujesz tak wiele, że nie widzisz wszystkiego. Ale to cię nie chroni, tylko odwleka nieuniknione. Zostałaś stworzona, by wpływać. A ten wpływ zaczyna się, gdy zdecydujesz się być cała. Gdy przestaniesz uciekać przed swoją misją. To, co kiedyś było odrzuceniem, teraz stanie się uznaniem. To, co było lekceważeniem, teraz stanie się poszukiwaniem. Ale ty będziesz inna. Nie dlatego, że będziesz dumna, ale dlatego, że będziesz świadoma. A kto jest świadomy, nie akceptuje mniej, niż zasługuje. Przestaniesz błagać o miejsce i zaczniesz tworzyć własne przestrzenie. Z miłością, z siłą, ze światłem. Łzy, które długo w sobie tłumiłaś, zamienią się w spontaniczny śmiech. Nadchodzi lekkość, radość, która nie będzie zależała od nikogo, która nie przyjdzie z zewnątrz. To będzie wewnętrzne, ciche, stałe źródło. Ta radość stanie się twoją kotwicą w trudnych dniach i twoją flagą w dniach zwycięstwa, bo kto przeszedł przez burzę, uczy się świętować nawet najbardziej nieśmiałe słońce. Spojrzysz w lustro i znów się rozpoznasz. Nie tę wersję, którą świat próbował ci narzucić, ale tę prawdziwą. Tę, którą czas próbował ukryć. A to spotkanie przyniesie wzruszenie. Przypomnisz sobie marzenia dziewczynki, która wciąż w tobie mieszka. Ona wciąż czeka, by ją przytulić. A teraz możesz to zrobić z dojrzałością, ze współczuciem, z przebaczeniem. Nie przerażaj się, jeśli wszystko nagle się zmieni. Nagłe zmiany są typowe w czasach duchowego wyrównania. To, co nie jest w rezonansie, zostanie odsunięte. To, co cię więzi, zostanie usunięte. I tak, na początku może boleć, ale ten ból będzie dowodem, że coś lżejszego już się zbliża. Zaufaj, nie tracisz, jesteś wynoszona wyżej. Czas tłumaczeń się skończył. Nie musisz już usprawiedliwiać swojego światła przed tymi, którzy żyją w cieniu. Nie musisz się już zmniejszać, by nie przeszkadzać. Twoja misja przeszkadza tym, którzy jeszcze śpią. Ale nie zostałaś wezwana, by zadowalać. Zostałaś wezwana, by budzić. I niektórzy obudzą się przy tobie, inni odejdą, ale żadne z nich nie będzie problemem. Ty będziesz iść dalej. I kiedy najmniej się spodziewasz, zauważysz, że już nie jesteś tą samą osobą. Twój głos będzie bardziej pewny. Twoja obecność silniejsza. Twoje serce bardziej wolne. Nie będziesz wiedzieć dokładnie, kiedy to się stało, ale się stanie. I wtedy uśmiechniesz się do nieba w ciszy.
I będziesz wiedzieć, echo twojego szeptu nie zostało zignorowane. Stało się odpowiedzią. Stało się drogą. Stało się uwolnieniem. Wdzięczność, cenna duszo, za to, że pozwoliłaś, by ta niebiańska wiadomość dotknęła twojego serca. Wiedz, że nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli to słowo do ciebie dotarło, to dlatego, że niebiosa już szeptały twojemu duchowi, że coś nowego się zaczyna. Zostałaś wybrana, by słuchać, budzić się i przypominać sobie siłę, która zawsze w tobie mieszkała. A teraz, gdy światło zostało ponownie zapalone, żaden wiatr nie zdoła go zgasić. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, jeśli coś w tobie zostało poruszone, potwierdź jej otrzymanie zdaniem, które niesie duchową moc i zaufanie. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To jest hasło, które łączy twoją wiarę z siłą płynącą z góry i stanie się kotwicą, która podtrzyma twoje następne kroki. Serdecznie i z celem zapraszam cię do dołączenia do naszego kanału. Tutaj aniołowie będą dalej z tobą rozmawiać, odsłaniać nowe znaki, budzić prawdy i wzmacniać twoją drogę. Zapisz się i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego słowa płynącego z nieba, bo kolejne wiadomości przyniosą jeszcze więcej objawień dla twojej duszy. Bądź czujna. Aniołowie będą cię prowadzić przez każdy film, każdą wiadomość, każdy znak. Twoja podróż dopiero się zaczyna, a my będziemy przy tobie na każdym kroku, w każdej przemianie. Do następnej wiadomości od aniołów. Świecąca gwiazda.